Cześć, witajcie. Dzisiaj, moi drodzy, będzie otwarcie pudła na wizji. Po raz kolejny unboxing. Dzisiaj mamy paczkę z Luna Polska. Tam są jakieś rzeczy do kolejnych filmów, prezentacji, do testów. Ale zanim otworzymy paczkę, to tylko zaznaczam, że, moi drodzy, koszuleczka polóweczka się już testuje, ekstremowa. Fajna. Materiał świetny. I jak się sprawdzi, to będziemy robić jakąś fajną grafikę. Niedużą, bo na polówkach się dużych nie robi i będzie, moi drodzy, koszuleczka, polóweczka ekstremowa. Lecimy z odpakowaniem. Unboxing, otwarcie pudła na wizji. Co to tutaj jest? Luna Zero Drop. Będzie prezentowane system Luna Zero Drop. Przeróżne akcesoria systemu. O kurde, ten fajny. Po to, żebyście zobaczyli, jak szeroka oferta tych wszystkich gadżetów jest w ofercie firmy Luna. Jakiś pas nawet. Takie rzeczy to jest bomba. Albo ten. Wielki. Jeszcze jeden jest. Jeszcze inny. Ok. I akcja, moi drodzy. Akcja, rewelacja. Co to jest? Kluczy? Albo do śrubokrętów. To jest chyba do przykręcenia do śrubokrętów. Albo do czegoś innego. Zobaczymy. To jeszcze sobie tam ogarnę. I bity. Bity złote. Co to jest w ogóle? Czemu to są złote bity? Czy to są dłuższe bity? Bity się nazywają Prime. Bit Prime. No spoko. Wyglądają jakby były, te jakby były udarowe.
A te też jakby udarowe. Nie? A ten wygląda jak zwykły, nie wiem czemu tak jest. Może różne wersje są tych prime'ów. Fajne. Ten był tutaj. To się muszę zapoznać i wam to zaprezentuję fajnie. I będziecie mieli bity Luna Prime. Tak to, moi drodzy, wygląda. Troszkę dłuższe bity. No i tyle. Unboxing i po unboxingu. W tym filmie to wszystko. Życzę wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej.